Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam na pyszny sernik, pulchny sernik czekoladowy z pianką śmietankową. Taki negatyw sernika białego, ale zapewniam, że jest bardzo pyszny. Do twarogu dodaję mleko. Można twaróg oczywiście zmielić, ale jeśli macie blender, zróbcie to tak jak ja. Około dwieście gramów cukru. Część tego cukru zostawiam sobie jeszcze do utrwalenia białek. Mniej więcej około jednej łyżki z brzuszkiem. Dodaję pięć żółtek, wszystkie na raz. Wstępnie zmiksuję masę na gładko. Jeśli chcecie to zrobić z gotową masą serową, taką jak się kupuje w sklepie, wtedy proponuję nie dodawać mleka, bo masa będzie za rzadka. Jeśli chcecie, możecie też dodać troszkę masła. Ja go nie dodaję, bo mój twaróg jest półtłusty, więc tego tłuszczu ma wystarczającą ilość. No i po chwili dodaję kakao i mąkę ziemniaczaną i ponownie miksuję na jednolitą masę. Na początku właściwie nie włączam blendera, tylko po prostu tą łopatką od blendera mieszam, bo wiadomo, będzie się trochę kurzyć. Kiedy masa już jest dobrze zmiksowana, zabieram się za ubijanie piany. To trwa dosłownie kilka minut. Dodaję jeszcze do niej szczyptę soli, żeby szybciej się ubiła. Kiedy jest już ubita na sztywno, co można sprawdzić odwróceniem miski, piana nie powinna nam z niej wypaść. Dodaję tą resztę cukru, którą wcześniej zostawiłam i mieszam i jeszcze miksuję dosłownie około minuty. No i teraz pozostało mi jeszcze tylko dodać pianę. Najpierw dodam jedną trzecią, jeszcze troszeczkę rozrzedzę tą masę serową, która w zasadzie nie jest, nie jest gęsta, więc można by było tą pianę dać od razu. Pianę z masą łączymy oczywiście za pomocą dużej łyżki, nie robotem. Chodzi o to, żeby zatrzymać jak najwięcej powietrza w pianie. Dzięki temu nasz sernik będzie pulchny, puszysty i o wiele smaczniejszy niż taki bardziej zbity.
No i ważne też przy tym, żeby to robić jak najkrócej. Im dłużej to robicie, tym gorzej, piana wtedy siada. Piekarnik oczywiście nagrzewamy, spód mamy już przygotowany, jakiś biszkoptowy albo kruchy, albo po prostu jakieś ciastka, a można też i bez spodu. Jeśli chcemy uzyskać taki efekt równego sernika, wtedy należałoby go piec w obniżonej temperaturze. Ja go piekłam pięćdziesiąt minut w stu sześćdziesięciu stopniach, a potem jeszcze około dwunastu do dwudziestu minut dopiekałam w takiej temperaturze stu stopni Celsjusza. No ale i tak troszeczkę mi opadł, mimo to był puszysty. Także jeśli chcecie jeszcze lepsze efekty, wtedy polecam na przykład sto czterdzieści stopni przez około pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut i dalej jeszcze obniżyć sobie na sto dziesięć, sto i dopiekać dziesięć, piętnaście do dwudziestu minut. Śmietanę kremówkę ubijamy taką dość, dość chłodną. Ta moja tutaj za specjalnie nie chciała się ubić, dlatego w tej sytuacji ważne, by właśnie dodać troszkę żelatyny na pół litra, te dwie łyżeczki, rozmieszać wcześniej w małej ilości mleka albo, albo śmietanki i rozkleić ją w, w garnuszku w ciepłej wodzie. Do takiej ciepłej żelatyny dodać kilka łyżeczek gotowej ubitej śmietanki, wymieszać dokładnie, szybko dodać do reszty i ponownie zmiksować króciutko i zaraz wylać na wystygnięty sernik. Wstawić całość do lodówki na dwie trzy godziny, potem jeszcze zrobić polewę. Adresy do przepisów na polewę, na spody podam pod filmem. I ponownie wstawić do lodówki albo w chłodne miejsce. Lepiej zrobić tej polewy więcej, wtedy ją swobodnie rozprowadzicie po całości. Ja tutaj miałam troszeczkę za mało. A tortownica dość duża, bo średnicy dwadzieścia osiem centymetrów. Ciacho najlepsze jest następnego dnia, polecam. Jeśli podobał Wam się przepis, podnieście łapkę do góry. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, wkrótce kolejne przepisy, na które serdecznie zapraszam.